Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Kyocera 3655 IDM. Pierwszym krokiem do odczytu licznika na urządzeniu Kyocera jest odnalezienie na klawiaturze numerycznej przycisku liczniki znajdującego się w górnym lewym rogu. Wciskamy go. Na ekranie pojawią się nam cztery zakładki. Wciskamy zakładkę Raport. Następnie interesuje nas raportuj drukowanie, strona stanu i w ten sposób wydrukujemy sobie ilość wydruków i kopii wykonanych przez urządzenie. Na tak otrzymanym raporcie znajdujemy numer fabryczny urządzenia znajdujący się w górnym prawym rogu oraz stan całkowitych wydrukowanych stron pod kolumną liczniki, kopiowanie, drukowanie razem. Dziękuję.